Siemano widzowie.
Siemanko.
Dzisiaj gramy Zabij zniszcz babę.
Zniszcz babcię, tak jest.
Tak. Zagraj tutaj, chodź.
Okej, idę.
Będzie naprawdę zabawnie.
Dobra.
Zabawnie będzie.
To wchodzimy.
Mówię ci. O, ale zdrowia mało ta babka.
Dobra. Babka już ma 81 HP.
O kurde. Zabrał mi. O, mam klucz.
Ja idę po kamień.
Okej, to idź.
Cyk. Klucz widzę też. Cyk.
Otworzę tu. Znowu mam tą łychę. Jest baba.
Jest baba, idzie do góry. Po schodach, dobra.
No, idę do baby. Idę na górę. Idę, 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 idę.
Okej, to ja też idę.
Ha! Dostałem! Rzuciłem ją!
Baba, gdzie jesteś?
Chodź na dół chyba.
Dobra, widzę. O Jezu, nie trafiłem. <laughs>
A ja ją trafię chyba kamieniem. Wiesz? Bo ja mam kamień.
Co jest?
Ha, prawie ją...
Ojoj, ale mnie strzeliła.
A ja prawie ją trafiłem.
Aż
Okej.
wylądowałem.
Nawiedzone te metro, no.
Dobra.
O kurde. Pieczone.
Babciu. O, jest baba. Yeah, trafiłem ją kamieniem.
Mam kosę!
Ale dostała z kamienia.
A ja mam kosę!
A ja też jakiś tasak mam. Nóż rzeźnika.
A ja mam kosę.
Ojoj! Co ona mi zrobiła? Przewróciła mnie.
No bo ona cię kopnęła.
Udało mi się huknąć.
Może w tym odcinku zostanę właśnie ją.
Dobra.
To jest bardzo zabawna gra.
No śmieszne.
Taka dla małych dzieci.
<laughs> Mówisz?
No. Taki trochę.
O, jest babka.
Gdzie jest? Gdzie jest?
Ajajaj, mało brakowało.
Na górze, na górze jest?
Na zewnątrz, na zewnątrz. Koło grobu dziadka. Dobra.
O, widzę ją. Trafiłem ją!
Ja nie, niestety.
Rzuciła cię?
O, nie, ale uciekam, bo prawie, prawie. Dostała kamieniem, yeah.
Ha! Teraz ja ją rzuciłem kamieniem. Ja też. Ją rzuciłem.
I znowu trafiłem.
Ty dobry jestem w tą grę. Ja już jestem dobry.
No to spoko.
O! Ja mam butelkę. Babka, gdzie jesteś?
Ja idę po kolejny kamień.
Gdzie jesteś, babka?
No i gdzieś na zewnątrz była, jest.
O!
Aj, nie trafiłem tym razem.
Ha!
Ups. Ale mnie hukła.
No, ale...
Poleciałem przez całe podwórko. Dobra.
O kurde, ona mnie teraz kopnęła.
Jest, trafiłem. O, ale z takiego daleka ją trafiłem.
Ale... Z takiego daleka?
Przez całe podwórko, no.
Ło, teraz ją w głowę trafiłem!
No to spoko.
W głowę ją trafiłem.
Szukam jakiegoś narzędzia jeszcze. Tu coś leży. O, mam łopatę. A nie można jej wziąć, dobra.
To tylko babka może.
Babka może tą łopatę wziąć.
No, ja mam kamień, znowu ją chyba walnę.
No ja też mam kamień znowu.
Trafiłem ją!
A gdzie ona jest? W środku?
No w środku, w kuchni.
A, to idę tam.
Jest kucharką.
To jest toaleta.
Dziadek umarł.
Kuchnia jest na dole, tak?
A to nic.
Piwnica jeszcze jest. O, jest!
Babka?
Je, udało się, trafiłem.
Gdzie ta babka była?
Na dole jest, 16 życia ma. Czekaj, ja mogę chyba jakąś szafkę chyba mogę jakąś otworzyć, co?
No u mnie też się ma tyle. No.
Otworzyłem. I co? Dobra, mam jakiś rondel, czy co to? Ojoj!
Trafię ją! Ha! Trafiłem ją!
Też trafiłem. Teraz muszę uciec. Aj, jaj, jaj.
Znowu mam kamień.
Dostało mi się.
Uwielbiam kamieniem rzucać. Ja kiedyś rzuciłem w nią. O kurde! Ona mnie też rzuciła, kurde.
Jest, trafiłem. 4 życia jej zostało. Damy radę. I udało się.
Ha! To ty?
Nie.
A to to rzucił.
Nie wiem.
Ale tańczy!
Podsumowanie.
<laughs> Ale dansujemy!
Dobra.
Kolejna gra zaczyna się za
Dostałem jakąś nagrodę. 5, 4, 3,
2, 1.
1, go!
Ja pierwszy.
No okej.
Gdzie gramy? Ja tu.
Dom babci?
Tak!
Znowu?
No.
Myślałem, że Christmas Cabin zagramy, taki, wiesz, świąteczny. Co? No już za późno.
A kto będzie?
A!
Ja będę!
Ty jesteś babcią!
No!
Ja cię!
Będziesz mnie trollował.
Miksuro jest grannym, no i dobra.
Tak, będziesz mnie trollował.
Ja, wiesz, będę fair i nie będę patrzył, gdzie jesteś. Żeby, wiesz,
Ha, mam ją.
żeby nie oszukiwać. Ach, mało brakowało, bym trafił w ciebie. Dobra, klucz mam. Ja, wiesz, ja będę fair i nie będę podglądał.
O. To ty? To ty byłeś?
Co? Ups, ale mnie walłeś.
No. <laughs>
Poleciałem na drugi koniec.
O kurde, ale mnie trafił. Prawie. Uuu, uciekłby.
To ja! <laughs>
Auto! Wiesz, klucz! Jest tu.
No. Idę, czekaj, idę. Muszę skrzynię. Wow.
A ja mogę wejść.
A.
<laughs>
Wiesz, tu na mnie czekał? <laughs>
Mówiłem, że jestem dobry w tą grę.
Gdzie ty jesteś, co?
O, wziąłem tabletki. Wiesz, że wziąłem tabletki?
Tak?
No.
Okej.
Ubezpieczyłem sobie zdrowie.
Okej.
Masz tu klucz jak coś na podwórku.
Dobra.
Wezmę sobie jeszcze na zdrowie. O! Mam już całe zdrowie.
O ty! Wow! Ale mnie hukłeś, poleciałem normalnie. Tu jest, co? Nie mam klucza. To bym sobie otworzył. O, jest.
Tu masz klucz.
Dobra, już mam.
Tu też masz.
Dobra, dobra, dobra.
Weź sobie go.
Nie trafiłem! <laughs> O ty!
<laughs> Bycia za to zabrał.
Daj mi...
A stop!
Ej, daj mi uciec chociaż.
A stop! Zatrzymaj się na chwilę. Zatrzymaj się.
No.
Zatrzymaj się. Nie ruszaj się. Prawie cię rzuciłem tam! Na górę. Wow! Aż tyle kluczów tam trzeba?
No.
5 kluczów tam trzeba.
Yeah, udało mi się trafić ciebie. O, cię ktoś podpalił.
Paliły się.
U, ciemno, nic nie widzę.
Duszę się. Duszę się.
No.
To tak śmierdzi.
Gdzie są jakieś...
Aż mnie wszystko drętwia.
O. Podwójny nóż. Nóż.
A ciekawe, gdzie ty jesteś.
A, widzisz, no.
O, dam jej nauczkę.
A tu coś leży.
Zdrowie babci idę. Po zdrowie. Idę po zdrowie. Jak gdzie znajdę. Ha.
O, otworzyli to. O, to gady. Wzięli jakieś siekiery. Wzięli siekiery.
Zobacz, co jej zrobił. Co zrobiłem.
No.
Chodź tu. Ej, siekierą mnie walnął.
Co ty mówisz?
No siekierą.
Ej, gościu mi zabrał nóż.
A ona mnie uderzyła. A chyba kijem baseballowym.
Aha.
Co za... Ja nic nie mówiłem.
Widzę cię.
Takiego.
Ja ci zaraz dam. Ale dałem. To ty byłeś?
Nie.
Aha, a gdzie ty jesteś?
Nie wiem, ja cię nie podglądam, nie wiem, gdzie ty jesteś.
Aha. Ale ja ciebie mogę podglądać?
O, o, o. Jak musisz?
O, prawie cię mam, prawie.
Hehehe.
Ale zaraz cię złapię. Na szczęście mam zdrowie.
Boom!
Ale mnie rzuciłeś, ty dra. No co ty mi zrobiłeś?
Wow! Przez całe podwórko przeleciałem.
<laughs> O kurde. A tak kiedyś wyglądał mój dom. Tak kiedyś wyglądał mój dom.
Tak? Ej, ej, ej.
O, a dziadek umarł.
Babka.
O kurde, to mnie rzucił. Muszę ich rzucić.
Wow!
To ty?
To ja byłem, no.
O, mam cię. <laughs> Idę po leki, jak je znajdę. Gdzie są leki?
Babcia.
Gdzie są leki? Leki, leki, leki.
Aj, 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 aj. Mało brakowało.
O! Jak coś, to tu masz klucz.
Dobra.
Idź po klucz.
Ej, nie trafiłem. No nie. Ja mam 3 klucze. O ty!
E.
Ej, daj mi stąd wyjść.
<laughs>
<laughs> O! Wykopałeś mnie.
Łopr, coś mnie walnął patelnią.
No się wziąłeś na mnie.
<laughs> Zaraz cię złapię.
Tak?
Tak. Nie przejdziesz tędy. Tydra.
<laughs> Aj, nie pisz.
Gdzie ty jesteś, gościu? A raczej babcio. O! Wow! A mi się oberwało.
Stop. Zatrzymaj się. Zatrzymaj się na chwilę. Zatrzymaj się na chwilę.
No stoję, no. Uważaj, bo cię odbiją. Babcia.
Zobaczmy, co mam w plecach.
Dobra. Wow!
Ale byś dostał. Ło, przez całe podwórko go walnąłem.
Ja nie trafiłem. Rzuciłem w ciebie patelnią, ale nie trafiłem. Dobra.
Chodź tu, maciulasty.
Babci zostało mało życia.
Czyli mnie.
I zaraz to zakończymy i... Tak, babcia wygrała. Wygrałeś.
Ja wygrałem! Jak to możliwe?
Igorski wygrał, brawo.
Właśnie! O, on został granny.
Okej, widzowie. Ostatnia giereczka.
I kończymy. Ma klucz?
Musimy szybko tą babkę zdetronizować.
Kolejny? Kolejny.
No tej mapy jeszcze nie grałem, nie wiem, co to jest.
Restauracja. To jest restauracja.
Aha. O.
Otworzyłem coś! Ja tu coś otworzyłem.
Dobra.
Chodź, tato. To ty?
Nie.
A gdzie ty jesteś?
Nie wiem gdzie. O, jest. Bum, dostała kamieniem. Uciekam. Uciekam, no chodź, chodź, chodź.
Gdzie ty jesteś?
Na zewnątrz, nie wiem, ja tej mapy nie znam.
To wejdź, chodź do mnie.
Teraz ją walnę widelcem.
Wow, ale mnie hukła.
A ja widelce ją dam.
Uważaj, bo jest tu, idzie.
Chodź, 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 chodź. Chodź, otworzyłem tu przejście, chodź.
Ale musimy ją właśnie bić.
Chodź, uciekniemy jej. Na pewno jej uciekniemy, zobacz. Otworzyłem. To ja otworzyłem.
No.
Idziemy za tą drogą. O, tu ktoś jeszcze. A masz jeszcze klucz?
Mam jeden.
Okej, to otwórz. Ja tu biorę.
To bierz.
Co to jest? A, picie z czymś, okej. Chyba z korkiem.
Nie mogę tu wyjść? Bez klucza. A, nie mam klucza, nie wyjdę tędy. Heh. Wow, ale ktoś się strzelił. Strasznie, strasznie dużo życia.
Ja też ją strzelę. O nie! Ha, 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 ha! Zobacz!
Dobra, udało się wyjść. Ej, babcia, babcia, nie, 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 ja ci ucieknę.
Ha! Walnąłem ją! Ty babko.
Muszę iść po coś. Jest kamień. Okej. Udało się wygrać. Tym razem.
Miksuro wygrał?
No my wygraliśmy. Babcia przegrała. Udało się ją ubić.
Tak. My już kończymy na tym miejscu.
Okej. Okej. Trzymajcie się, widzowie, jeśli chcecie więcej odcinków z niszczenia babci, to dajcie znać w komentarzach, a my na pewno dla was nagramy.
Pozdrawiamy Filipa Króla.
Pozdro.
Pozdrawiamy Filipa Solarskiego.
Pozdro.
Pozdrowamy chłopaki.
Na razie.
Na razie.